Mmm, pachniesz zupełnie inaczej.
Exclamation. Pachnieć krzykiem z wykrzyknikiem.
That's why, darling, it's incredible. Thinks that I am
Crossman.
unforgettable.
Pobudka jest szósta pięć, mamy piękny poranek.
Przed nami długi dzień, więc Snickers na śniadanie. Pożywne orzechy, delikatny karmel i sycąca, pyszna czekolada. Krem Snickers na cały dzień. Przedtem siedem trzydzieści, teraz tylko pięć dwadzieścia za większe opakowanie. Fox ma nową szczoteczkę do zębów Pedigree Pal Rusk. Dzięki swym wyjątkowym właściwościom zmniejsza ona odkładanie szkodliwego kamienia nazębnego, a zęby i dziąsła Foxa są czystsze i zdrowsze. Fox uwielbia smak kości Rusk i już marzy o następnej. Pedigree Pal Rusk, szczoteczka do zębów, którą psy uwielbiają. Spraw radość swojemu psu, dając mu smaczne i pożywne smakołyki Pedigree Pal. Pedigree Pal opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Zastanawiasz się nad prezentem gwiazdkowym? Skorzystaj ze świątecznej oferty telewizji Canal Plus. Do końca roku sto pięćdziesiąt filmowych hitów z supergwiazdami kina. To prezent, na który czeka cała twoja rodzina. Gwiazdy na gwiazdkę. Teraz za sto złotych. Nie zwlekaj, wykup abonament.
Żeby usunąć takie ślady, nie wystarczy sucha szmatka. Natomiast Pronto poradzi sobie znakomicie. Pronto nie tylko czyści, ale jednocześnie pielęgnuje i chroni drewno. Zresztą popatrz sama.
Pronto czyści, pielęgnuje i chroni drewno. Dostępne także w postaci emulsji.
Z czystych Kujaw czysty olej kujawski. Do smażenia, pieczenia i sałatek. Olej kujawski. Czysty smak potraw.
O, czekolada Milka.
Pyszna, prawda?
Rozpływa się w ustach.
To dlatego, że pochodzi z czystej alpejskiej krainy, gdzie...
Rosną czekolady?
Nie, gdzie żyją krowy, które dają najlepsze mleko. Właśnie to mleko sprawia, że Milka jest taka pyszna i delikatna.
Mamo?
Co, kochanie?
Czy mogę jeszcze trochę?
Milka to alpejskiego mleka najdelikatniejszy smak.
Na wielki apetyt kapitan Iglo ma dla was wielkie steki rybne, soczyste filety w chrupiącej skórce. Pyszne jedzonko w dziesięć minut dla całej rodziny.
A więc udało się panu przekonać żonę?
Tak. Właściwie to jeszcze z nią nie rozmawiałem, ale mam bardzo mocne argumenty. Pasy ze specjalnym systemem ochrony klatki piersiowej, tylko Renault ma takie. Wzmocnienia boczne, wspomaganie kierownicy, znakomita przyczepność. Kochanie, kupiłem Renault Megane! Przepraszam, pomyliłem się.
Znów pan zapomniał, że Megane ma bardzo krótką drogę hamowania.
Prawda. Kochanie, kupiłem Renault Megane!
Renault Megane przez rozsądek do przyjemności.
Protektor firmy Wilkinson. Tak ostry, że trzeba go trzymać za kratkami. Dzięki swej osłonie bezpiecznie prześlizguje się po skórze. Dokładny jak otwarte ostrze, a jednocześnie wyjątkowo bezpieczny. Protektor tylko firmy Wilkinson.
Jeden z najpopularniejszych komików, Benny Hill, w każdą niedzielę na antenie Polsatu. Zapraszamy po godzinie osiemnastej.
Sztuka zawsze inspirowała projektantów. Łącząc sztukę z technologią, podnosimy jakość życia. Rzeczy stają się piękniejsze i bardziej użyteczne. Właśnie tak stworzyliśmy dynamiczne silniki i bezpieczne zawieszenie. Dodaliśmy A B S, aby samochód poruszał się zgodnie z twoją wolą. Nowy Opel Vectra. Poruszające dzieło sztuki.
Próchnica z łatwością atakuje najmłodszych. Ale Janek, chociaż jest w pierwszej klasie, już wie, jak najlepiej się przed nią obronić. To dzięki Colgate, który wraz z Ministerstwem Zdrowia realizuje w szkołach program fluoryzacyjny. Janek nauczył się, jak dbać o zęby, a nawet dostał pastę i szczoteczkę Colgate. W ten sposób nasze dzieci mają szansę nie mieć próchnicy. Colgate naprawdę dba o zęby naszych pociech. Wiem coś o tym. Jestem dentystką.
Colgate sprawdza się w walce z próchnicą.
Panie hrabio, który samochód dziś?
Beżowy.
A opony?
Najlepsze oczywiście, Janie. Dębica.
Dębica, największy polski producent opon do samochodów osobowych. Naszym oponom zaufały miliony kierowców na całym świecie. Dębica, pewność każdego kroku.
Waza. Pełnoziarniste pieczywo chrupkie. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia.
Błyskotliwy detektyw Amos Bark wraz z synem rozwiązują zagadki kryminalne w środowisku showbiznesu. Seria nowych odcinków Prawa Barka. Zapraszamy w poniedziałki o osiemnastej pięćdziesiąt pięć.